Witam wszystkich. Na początku oprowadzę Was po domku ze słomianym dachem. Widzimy tutaj łóżka oraz piece. Przejdziemy teraz do bardzo ładnej studzienki, w której widzimy wodę. Udamy się teraz do szkoły, gdzie widzimy klasę pierwszą. Przenosimy się teraz do jadalni. Obok widzimy salę gimnastyczną, do której się teraz udamy. Przejdziemy teraz do góry, gdzie widzimy klasę trzecią połączoną z czwartą. Dalej widzimy łazienkę. A obok łazienki widzimy pokój nauczycielski. Widzimy schody, przez które teraz wejdziemy do przedszkola. Przejdziemy teraz do chatki, w której widzimy łóżko oraz schody, przez które teraz wyjdziemy. Widzimy strych. Niedaleko widzimy kościół, więc do niego wejdziemy. Widzimy tutaj bardzo dużo ławeczek oraz schody, przez które teraz wejdziemy. Jest tu dzwon oraz bardzo ładne widoki. Przechodzimy teraz do młynu. W młynie widzimy bardzo dużo maszyn oraz słomę.
Przejdziemy teraz schodami do restauracji. W restauracji widzimy ławki oraz kuchnię. Widzimy teraz sklep, więc się do niego udamy. Teraz trzeba wyjść na dwór i wejść na drugie piętro. Niedaleko nas możemy zauważyć oceanarium, do którego teraz się udamy. W oceanarium możemy zauważyć delfiny, żółwie oraz ośmiornicę. Przejdziemy teraz mostem do chatki rybaka. Przed chatką rybaka możemy zauważyć jezioro. Miło było Was oprowadzać, dziękuję za uwagę.